Cześć siemanko, ja jestem Lisek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Oczywiście przed odcinkiem zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i komentarz, a my lecimy już z odcinkiem. I wi- dzisiaj, moi drodzy, lecimy sobie z towarem, y, a dokładnie z ładunkiem mleko dwadzieścia trzy tony, które mamy załadowane właśnie na naczepie. I właśnie dzisiaj będziemy sobie lecieć z właśnie tym ładunkiem do miasta Felixstowe w, w Anglii. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie to mniej więcej się znajduje, to znajduje się właśnie w tym oto miejscu na mapie. Tutaj no, no stosunkowo niedaleko mm, Londynu. No jak dobrze pamiętacie, jesteśmy właśnie w Anglii. Właśnie w ostatnim odcinku tutaj podążaliśmy. A więc dzisiaj sobie lecimy w dalsze, w dalsze można tak powiedzieć, zwiedzaniu Anglii. Ale też mi się wydaje, że już powolutku, powolutku będziemy mogli z tej Anglii wyjeżdżać. I właśnie też mnie naszło na myśl, gdzie można by wyruszyć. Oj, trochę prawie wyjechałem, ale dobra. Spłacono nam długi. Jeszcze tam jedzie, dobra, poczekamy. O, właśnie ostatnio przyszło nam na myśl, co byśmy mogli... No i jak nam stajesz, dobra. Gościu, nie no, wyjeżdżam. Przepraszam, że tak trochę nie... Ale mniejsza. Namysł, gdzie można by było jechać właśnie. W jakim kierunku, no to... Tam, no, osoba pod komentar-, pod no, poprzednim odcinkiem, o ile dobrze pamiętam, właśnie dała pomysł, aby jechać w stronę Hiszpanii i z-, chyba zapewne się tam wybierzemy jednak. Że bardziej w jakieś klimaty właśnie hiszpańskie, chociaż zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Możemy się tam wybrać, ale niczego nie obiecuję, gdzie pojedziemy dalej. Więc zobaczymy. Ale Hiszpania nawet też spoko opcja. Pomimo, że jakoś, yy, no za bardzo po Hiszpanii nie, nie widzi mi się jazda, ale możemy tam jechać, oczywiście, jak najbardziej. Jak wino będziecie chcieli, żeby tam jechać, to też można tam się wybrać. Ale jak na razie sobie wieziemy do miasta Felixstowe w Anglii. Jak na razie będziemy musieli jechać taką drogą krajową niestety. Będziemy musieli trochę się pomęczyć na takich drogach. Ale to nie będzie problem.
Aż powiem wam, powiem wam, że tak rzadko jeżdżę właśnie po Anglii, w Eurotrucku ogólnie, że to jest hit. Że ja nie umiem się przyzwyczaić właśnie do tego lewostronnego ruchu. Strasznie to jest. Znaczy wiem, że w... trzeba jeździć po lewej stronie, ale tak jakoś nie, nienaturalnie mi się jeździ wręcz. Że po prostu tutaj zamek jest na lewo. Mamy tam zamek, zamek właśnie. Jedziemy po w sumie takich wyżynach teraz, które bardziej właśnie. Można powiedzieć, że teraz jeździmy po takich już no typowo angielskich wsiach, które właśnie możemy zobaczyć. Sobie tutaj właśnie na lewo czy na prawo, po takich właśnie dróżkach. S M S przed. Właśnie możemy zobaczyć. I właśnie a propos Anglii, o co trochę musimy zw-, musieliśmy zwolnić. A propos Anglii właśnie, ostatnio tak sobie myślałem, że tak przeglądając sobie wszystkie właśnie te dodatki do Eurotrucka i aktualizacje, które się właśnie w-, mają się wprowadzać w życie w, w Eurotrucku, to dosz-, doszedłem do wniosku, że Anglia jest, będzie w sumie jedynym, jakby jedynym krajem w Eurotrucku, który nie będzie, nie będzie w jakkolwiek systemie aktualizowany, no w systemie, no wiecie o co mi chodzi, że w jakikolwiek sposób aktualizowany. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby S-, żeby Anglia była jakkolwiek reworkowana, bo na przykład też w aktualnościach ostatnio pojawiły się właśnie nowe z-, zmianki doty-, dotyczące właśnie reworkowania, czyli przerabiania mapy właśnie Beneluxu, czyli no ze skrótu to Belgia, Holandia i Luksemburg. Ale właśnie tak Anglia zawsze jest tak pomijana. Znaczy, szczerze, nie ma, no można powiedzieć, nie mam żalu do tego, że nie robią Anglii, bo i tak po niej nie jeżdżę. Ale też fajnie by było, jakby właśnie, no, Anglię by mogli zreworkować, czyli przerobić. Fajnie by było. Muszę sobie teraz zwolnić. No cóż, no, ale fajnie właśnie by było też w miarę jakimś tam um, odnośnikiem. Odnośnikiem, no. No wiecie, o co mi chodzi, prawda?
Bo jedynie co mamy w Anglii, to mamy, no wiadomo, aż to mogę pokazać na mapie. Mamy jedynie właśnie te tereny tutaj. Fajnie jakby jeszcze na przykład zrobili jakieś miasta tutaj. Wiadomo, że tutaj nie ma jakoś, jakoś nic specjalnego, ale jakieś drogi, na przykład jakieś mniejsze miasto i na przykład Irlandię by mogli zrobić. Porównie dobrze by mogli właśnie Irlandię i Irlandię Północną zrobić, bo jestem naprawdę ciekaw, jakby to wyglądało. No i też fajnie by było, nie? Jakby, no, prze-, przerabiając jakby już Anglię, to właśnie z-, dodatkowo zrobili to, te dwie Irlandie. Jeszcze dodali do Szkocji. No ale nie ma co narzekać. I tak jest, i tak Euro Truck jest bardzo dobrze zadbany. Jeżeli chodzi o mapę i w ogóle. To naprawdę twórcy S S Software naprawdę o niego dbają. Nie mogę powiedzieć, że nie. Bo naprawdę jest, jest po czym jeździć, jest co zwiedzać w tym Euro Trucku. Naprawdę ta, bynajmniej mi się jakoś, no nie za bardzo nudzi. W jakimś stopniu tak, ale nie jakoś bardzo. Chociaż wiadomo, to różnie bywa. Prawda? Oj, oj, oj. No i właśnie to jest to w Anglii, czego nie lubię. No to jest, pewnie. Właśnie to jest to, czego nie lubię za... w Anglii najbardziej. Zajeżdżam już automatycznie na prawą rękę i to był... I to jest w sumie zajeżdżanie, można powiedzieć, automatycznie, z automatu. Że już mój mózg, wiecie, zamiast myśleć po lewostronnemu, myślę po normalnym. Po normalności, tak? Ale no cóż. Błędy czynią człowieka silniejszym. Następnym razem będę pamiętać. Będę pamiętać, żeby tak nie robić. A propos właśnie tego. Dawno, nie. Ostatnio chyba nawet dostaliśmy też mandat za przekroczenie dziesięć kilometrów prędkości chyba. W ostatnim odcinku? Czy jeszcze wcześniej? Jakoś. Jak komuś, mówię też co któryś odcinek, jakby komuś się naprawdę nudziło, naprawdę będę dziękować, jak ktoś zliczy, ile już mandatów w tej serii dostałem. Naprawdę coś czuję, że i tak będzie ich ponad piętnaście. Naprawdę. Bo ich było dosyć dużo.
W ogóle możemy sobie dodać yy, świateł i... A nie mamy dodać... Co? Dlaczego tak? A, okej, rozumiem. Nieważne, to było tylko moje chwilowe zawieszenie. No i co mógłbym jeszcze wam tutaj opowiedzieć, moi drodzy widzowie? Tak jak mówiłem, no. Fajnie by ta Anglia była jakkolwiek przerobiona. No ale... Czy oni ją zrobią? Nie mam pojęcia. W tym momencie już i tak dość spory nadchodzi jakby dość sporo nadchodzi update'ów i D L C-ków. Jeżeli właśnie chodzi o, o Euro Trucka, nie C S A, przepraszam. Więc no... Więc też nam się trochę szykuje. No jestem, powiem wam, jestem ciekaw, jak wygląda, jak wygląda właśnie, będzie wyglądało ten Benelux po przerobieniu. Jestem tego ciekaw, bo wiat-, ka-, każdy, kto gra w Euro Trucka, każdy, kto jeździł chociaż trochę, to no, ktoś musiałby widzieć Holandię czy Belgię, jak ona wygląda, no ale ktoś, ktokolwiek jeździł w Euro Trucka, wiedział, jak tam jest i wiedział, jakie tam są drogi. To jestem ciekaw, jak oni to naprawdę przerobią. I, i naprawdę, no, jak oni to poukładają logistycznie, no i wiadomo, nie? Bo nawet jak sobie zobaczymy na mapę, no to widzimy Belgia, no i Holandia, tak? No jak wiadomo, zresztą to jest mało autostrad, więc mi, mi się wydaje bynajmniej, że rozbudują Brukselę, rozbudują Liège i mo-, może, może jak będzie im się chciało, to pewnie mogą dodać jeszcze jakieś, jakieś tam miasto dodatkowo, bo coś czuję, wiem, że to jest mało prawdopodobne, ale coś czuję, że oni mogą dodać jakieś miasto, czy to Belgii, czy to Holandii, bo tych dróg naprawdę tam jest mało, tych dróg jest tam mało, więc na pewno rozbudują to do, dotyczące o drogi. No i może o tym myślę, że zrobię jeszcze dodatkowo do tego nowe miasta. No ale no, pożyjemy, zobaczymy. Chciałbym jak najszybciej, żeby to wprowadzili. No ale musimy dać im czas, tak?
Musimy im po prostu dać czas. I ogólnie jeszcze jedna rzecz, o której m-, mogę wspomnieć, to jest taka... A, no, coś tak czułem, kiedy mnie złapią. Trochę się śpieszę i dlatego w taki sposób jadę. Tyle drogi ten ma na tysiąc pięćset, tysiąc dwieście. No cóż. Fotoradar tam chyba był. Bo nawet policji nie było. A to mój błąd. Mogłem przestrzegać, przestrzegać przepisów. Dosyć dużo dostaję tych mandatów. Powinienem się ograniczać. Ale cóż. Musimy zjechać na prawy pas. No. I ogólnie co chciałem wspomnieć przed chwilą, to właśnie o nowym evencie. Bo właśnie się zbliża Halloween. To Euro Truck jak co roku wyprawia Halloween. I o ile, o ile to zostało wprowadzone dzisiaj, czyli którego? szesnastego października zostało, no w dniu jak to nagrałem, to jest szesnastego października, właśnie jest, jest nowy event się zaczął, ale nie wgłębiałem się jeszcze, nie zdążyłem się wgłębić w temat, ale chyba jak na, oj, na każdym evencie chyba, czyli po prostu społeczność musi zebrać ileś tam punktów i gracz też jako jeżdżąc musi zbierać punktów, żeby tam dostać jakieś tam malowanie halloweenowe. Bo tak właśnie robię, no twórcy gry robią po prostu co jakieś tam wydarzenie właśnie. To oni właśnie tak robią. O ile dobrze pamiętam, o ile czegoś nie zmienili, bo też mo- mogli równie dobrze zmienić i... Wow, a co tu się dzieje? Czyżby znowu musi... Czyżby znowu byśmy musieli objeżdżać? Znowu kolejne kilometry, no nie, fajnie, fajnie. Czyli znowu dodatkowe kilometry. A tam się stanęło. Ło, tam się ciężarówka wysypała. No to nieźle. A nie, szkoda, że przez Cambridge nie możemy przyjechać. No, szkoda. Miałem nadzieję, że sobie przejdziemy przez tędy. Szkoda, że tu nie ma jakiegoś połączenia. Ach, szkoda. Ojej, oj. No cóż.
No cóż, trzeba jechać dalej, jak to mówią. Żyje się dalej i nie ma lekko. Dodatkowe chyba z pięćdziesiąt kilometrów mi przybyło. Plus minus. Ale coś takiego właśnie. No cóż, no przejedziemy, tak. Nie mamy co narzekać. Mm. Szkoda, że nam to właśnie... Kurde, szkoda, że to właśnie tak się stanęło, że musi, musi być objazd. Trochę dłużej to będzie trwało, no ale cóż. Nic na to nie możemy poradzić. Niestety. I musimy jechać dalej, no. No chociaż odcinek będzie trwał do, trochę dłużej. Będziemy też... Przejdziemy się dłużej, no. Dobra. Możemy pozwiedzać sobie widoczki. Wiadomka. Możemy sobie zobaczyć, jak to w tej Anglii jest. Bo pewnie nie wiem, kiedy następny raz. No, jak na razie jesteśmy w Anglii, a jak wyjedziemy, to nie wiadomo, kiedy znowu tutaj wrócimy. Do tej Anglii. Może się zdarzyć tak, że wrócimy za parę odcinków, a może się zdarzyć, że nie, wróci, nie wrócimy to przez kolejne dwadzieścia trzydzieści odcinków. Więc możemy się nacieszyć tą piękną angielską mm, słowo. Yy, nie kulturą, tylko naturą. O, naturą. Piękną, piękną angielską kul-, kurde, czaczki pieczone, nie kulturą, a naturą. Co ja mam z tą kulturą dzisiaj? Ja cię pieczę. No tak sami możecie sobie zobaczyć, no. Jeżeli już mówimy o naturze, nie kulturze. Nie ma w sumie, no widać taki ty-, typowy stary E T S-owski styl. Jakby no, można powiedzieć styl robienia map. Bo to się rzuca w oczy, jak, jak pojedziecie sobie do Francji, czy choć no niedaleko, bo do Niemiec, bo w Niemczech na przykład też mają już w dużej mierze Niemcy mają reworka zrobione, czy do, nawet do Włoch, no to zobaczycie, że wiadomo, że każdy kraj się różni terenem, ale sobie zobaczcie, jak, na jakiej podstawie są tworzone właśnie grafika. Jak jest zrobiona grafika, jak jest jakby zrobienie większości właśnie struktur. No to będzie wam się strasznie rzucać w oczy.
Można powiedzieć, że Niemcy też w jakimś stopniu były takim, no, starszym jakby, starszym modelem, można powiedzieć. Tak to bym nazwał. No ale też y, Niemcy w ostatnim roku też dostali mocnego przerobienia. Czy to Hamburgu, czy to właśnie tam okolice Duisburgu, Düsseldorfu, czy Monachium też. I też tam innych miejscowości. Köln chyba. Też mam takie wrażenie. Berlin też o, w ostatnim czasie też dostał reworka. Dużo właśnie. Więc oni, o Niemcy też dbają i to w ostatnim czasie też bardzo, no... Właśnie nie mogę się doczekać tych wszystkich nowych aktualizacji, które mają wychodzić do Euro Trucka. No miejmy nadzieję, że wyjdą jak najszybciej, no ale tak jak mówiłem wcześniej, w poprzednim odcinku, nie w poprzednim odcinku, a wcześniej, że nie przegonimy niczego, tak? No cóż. No zostało nam dziewięćdziesiąt kilometrów do celu. O, tutaj coś się znowu stanęło. O, dobra, zjeżdżamy na pra-, tutaj. Tutaj zaś coś się dzieje. Nie wiem co, nie wiem dlaczego. Dobra. Trochę nie powiem, że nie, ale troszkę się śpieszę do skończenia tej trasy, bo już trochę trwa. Nie chcę też, żebyście się zanudzali tutaj jakimś ponad trzydziesto odcinko, ponad trzydziestominutowym odcinkiem, bo wiem, że też nie każdego jakby no musimy coś zwalniać. Nie, każde, nie każdego jara ponad, oho. Ponad trzydzieści minut jazdy, wiadomo, z takim, powiedzmy sobie to wprost, takim bezsensownym gadaniem. Bądźmy szczerzy ze sobą. Więc staram się jak najszybciej dostarczyć, chociaż wiem, że też mam wytrwałych kibi-, y, fanów, którzy o-, obejrzą ten film. Chyba, miejmy nadzieję. Możecie się, możecie w komentarzu napisać, czy jesteście wytrwałymi ko-, wytrwałymi fanami, subskrybentami, że oglądacie filmy, chociaż w większości czasu. Więc możecie się pochwalić w komentarzu. A nam już nie zostało zbyt daleko. pięćdziesiąt pięć kilometrów. Mm, dobra. Zjeżdżamy. Chociaż nie, będzie auto. Niech jedzie. Przepuścimy go.
Jedź, dobra, jeszcze jedno auto jedzie. O, bo ja się teraz rozjeżdżam, to nie wiedziałem na ten lewy pas, nie? Dobra, za tym wjeżdżamy. A pierdziele. Nie no, co dzisiaj jest z tymi trafikami nie tak? I naprawdę. Co jest z nimi nie tak? The heck? Naprawdę aż tak źle. Właśnie to jest jedyny minus, który nie lubię w Eurotrucku. Trafiki. Auta, samochody, ciężarówki. To mnie tak naprawdę wnerwia. One czasami robią taką mananie, manianę na drogach, że się jeździć nie da. Naprawdę. Uwierzcie mi, jak jeździliście, to pewnie wiecie, o co mi chodzi, chociaż zgaduję, że osoby, które nie jeżdżą tak często w Eurotrucka, tego nie odczuwają, ale tak sami teraz widzicie. Na środku drogi tak postanowił sobie chłop, że a, nie będziemy jechać, tylko się zatrzymamy, nie? No trochę trafik, no wiadomo, że to jest sztuczna inteligencja i tak dalej, tak? Ale chociaż w jakimś stopniu umniejszyć takie właśnie błędy, jak dla mnie. Możecie się nie zgadzać z tym, więc możecie też odpalić dyskusję w komentarzach, ale jak dla mnie, no, no naprawdę. Jako osobę, która bardzo często gra w Eurotrucka, to jest strasznie denerwujące. I strasznie mnie to denerwuje, jeżeli właśnie chodzi o to. Mnie to naprawdę irytuje. Tyle jeżdżąc w Eurotrucka i takie by... Też, też nie bierzcie mnie, że jakoś, wiecie, jestem jakiś wyższy, ale chodzi mi po prostu o to, że no wiecie, że mnie to drażni po prostu. To widzę takie rażące właśnie błędy. Się potrafią tak wysypać czasami. No ale cóż, na razie z tym nic nie zrobimy na pewno. Może S C Software się posłucha i coś z tym zrobi. Może, miejmy nadzieję. No, a my już sobie wjeżdżamy do... Musimy chyba zahamować, tak? Do Felixstowe. Dokładnie, Felixstowe. I tutaj zaś kolejne roboty drogowe. trzy kilometry. A w ogóle takie firmy jedziemy na nie patrzyłem. Tradeux. O. Też za to zlecenie dosyć dużo dostaniemy, ponad osiem tysięcy. Też nie, nie zła sumka. No. Wiadomo, mandaty mandatami, tak? Ale kto by na to patrzył? No, widzowie. Kto by na to patrzył? Kto ile dzisiaj dostał mandatu? Nie taki ja. Nie tam. Będziecie mówić. Nic nie dostałem. Nie no, oczywiście śmieję się, tak?
Nie wiem, te trafiki mnie rozwalają czasami. O, ostatni kilometr nam został, widzowie, do pokonania. Dobra. Mm. Dobrze, więc wjeżdżamy. Priwiet, priwiet, macie coś dla mnie? Oczywiście, że macie miejsce, gdzie zaparkować. Sobie wjedziemy tak. Sobie wjedziemy, od razu zajedziemy w taki sposób, żeby mieć na lewe lustereczko. I parkujemy i zaraz sobie będziemy mogli podsumować traskę. Oczywiście tutaj robię to profesjonalnie z pierwszej kamery. Dobra, elegancko dostarczyliśmy towar. I, i z tego dostaliśmy aż osiem tysięcy trzysta euro i pięćset trzynaście expa. A ja dziękuję wam za obejrzenie tego filmu, tego materiału. Mam nadzieję, że spodobało się jak wam zawsze, więc możecie zostawiać łapę w górę i oczywiście komentarz. I fajnie jakbyśmy dobili pod tym odcinkiem dziesięć lajków w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło i zachęca mnie to do nagrywania dalszych odcinków. I oczywiście nie zapomnijcie walnąć suba z dzwoneczkiem, aby was nie ominęły właśnie kolejne materiały. A ja was żegnam, do następnego, cześć!